Dzień dobry. Na pewno zauważyliście, że zmniejszyliśmy intensywność publikowanych materiałów. Przez wakacje ukazują się raz na dwa tygodnie. Powoli zbliżamy się też do końca naszej informacyjnej przygody, dlatego tym bardziej zapraszamy do śledzenia naszych odcinków. Zaczynamy odcinek dwudziesty. Zapraszamy! Wakacje to przede wszystkim czas na zabawę i relaks. A jak zabawa, to zacznijmy od najmłodszych. Wakacje w kulturze to spotkania, na których dobry humor nie opuszcza uczestników. Kolejne spotkania odbędą się od dwunastego do szesnastego sierpnia w Bibliotece Miejskiej oraz od dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego sierpnia w Centrum Kultury. Na pewno wielu z Was zauważyło nową cykliczną imprezę w naszym mieście. Mowa o wakacyjnym jarmarku. Pierwsza taka impreza już za nami, ale o tym opowie nam Paulina.
Co to za impreza i skąd pomysł na jej organizację?
Jarmark wakacyjny to jest taki rodzaj targu. Em, Najczęściej jest organizowany właśnie w sezonie letnim, jak sama nazwa wskazuje. E, Jest to wydarzenie, które łączy ze sobą e, i stoiska handlowe, i atrakcje rozrywkowe dla dzieci, e, występy muzyczne, e, też gastronomię, bo się wystawiają wystawcy czy koła gospodyń wiejskich ze swoimi wyrobami. Em, I z jakiej inicjatywy on powstał? Powstał z inicjatywy właśnie burmistrza Ornety, pani Katarzyny Lasockiej. E, Właśnie na celu, miał na celu ożywienia właśnie starówki, e, zjednoczenia e, właśnie naszej lokalnej społeczności, no i żeby miasto żyło po prostu.
Okej, a co czekało na mieszkańców do tej pory?
<laughs>
Jakie atrakcje?
Na jarmarku?
Mhm.
E, No przede wszystkim to właśnie były stoiska e, wystawiennicze, e, atrakcje dla dzieci, Była również właśnie ta gastronomia, gastronomia, o której wcześniej wspomniałam, tutaj bardziej tak przez koła gospodyń wiejskie, wiejskich. I co? No i występy artystyczne właśnie naszych lokalnych zespołów. Teraz właśnie też będziemy mieli gości.
Jasne. A ile jest jeszcze imprez przewidzianych na przyszłość? Ile takich jarmarków się jeszcze odbędzie?
No, najbliższy jarmark będzie czwartego sierpnia w niedzielę. Natomiast jest jeszcze zajawka na kolejny jarmark na zakończenie wakacji, ale to jeszcze nie jest nic pewnego, więc nie będę zdradzać. <laughs>
Czyli pozostawiasz naszych widzów w niepewności.
Tak.
Super. E, powiedz mi, jakie atrakcje czekają na mieszkańców e, na drugim jarmarku? Co, czego się możemy spodziewać?
No, na drugim jarmarku na pewno będzie tak samo, jak było wcześniej. Myślę, że może trochę piękniej, ponieważ e, mamy zgłoszenia już od nowych wystawców, którzy będą chcieli się wystawić u nas na jarmarku. E, A tym razem e, oprawę taką muzyczną, e, to będzie wokal e, takiej pani, e, też nie zdradzę jeszcze jakiej. I będzie również wokal e, smyczkowy, czyli będzie pani e, tutaj nam grała na skrzypcach.
Okej, w takim razie dziękuję bardzo. I co, pozostaje tylko chyba zaprosić wszystkich mieszkańców do uczestnictwa w tej imprezie.
Tak, do wspólnego świętowania, wspólnej zabawy i liczymy na jeszcze większą frekwencję niż na poprzednim jarmarku.
Fantastycznie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zaraz po obejrzeniu tego materiału zapraszamy Was na godzinę szesnastą pod Ratusz Miejski, ponieważ tam odbywa się również cykliczna impreza pod tytułem Przestrzeń Sztuki. Muzyka na żywo i malowanie obrazów na sztalugach to elementy stałe naszych corocznych spotkań, a czekają na Was również inne atrakcje. To tyle na dziś. Zapraszamy za dwa tygodnie na kolejny serwis informacyjny.